Dziękujemy za nominację Szkole Podstawowej w Czyczkowach imienia błogosławionego księdza Józefa Jankowskiego do akcji w GaszynChallenge. Z radością podejmujemy się tego zadania, a małej Tosi życzymy zdrowia i zapewniamy o naszej pamięci w modlitwie. Do akcji! Do akcji GaszynChallenge nominujemy pracowników Banku Koronowo oddział w Brusach, pracowników Przedszkola Sióstr Zmartwychwstanek w Wejherowie oraz K S M z parafii Brusy. Pozdrawiamy!